Powitać, witam serdecznie w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku całkiem ciekawa sprawa. Nowy nabytek, kaczki piżmówki. Udało mi się załatwić młode piżmówki dla naszego kaczora, bo jak dobrze wiecie, została tylko jedna stara kaczka. To jest stanowczo za mało jak na jednego kaczora, a więc zamówiłem i dzisiaj podejmiemy dwie młode kaczki z zeszłego roku, bodajże tam z czerwca, czyli już będą się nosiły w tym roku, a więc kaczor będzie miał tak na dobrą sprawę do wyboru, do koloru. Trzeba teraz przygotować skrzynki do przewiezienia kaczek. No i oczywiście muszę jeszcze posprzątać lokum, w którym po prostu będę je trzymał. A więc zapraszam na odcinek. No, skrzynki oczywiście trzeba zdrutować, żeby się trzymały, a więc tutaj pożyczę sobie kawałek. Tutaj jeden jeszcze. Szu. Dobra, drugi. Szu. Dobra. A więc szybko działamy. Tak. Dobra. Na szybkości. Bardzo tak na szybkości zrobimy. Dobra, jest. Jedna jest. Dobra, i druga. Teraz. Prawdę mówiąc, może ktoś z was pomyśli, dlaczego ja nie kupię sobie jakieś tam skrzynki do przewożenia. Odpowiedź jest po co? Dużo to kosztuje te skrzynki do przewożenia drobiu. Tak nie potrzebuję tych skrzynek tak często. Raz na jakiś czas są przewożone, jest przewożony drób. A więc poradzimy sobie. Ja już tak od początku tak se radzę, że po prostu prowizorycznie robię sobie taką skrzynkę do przewożenia i tutaj wszystko działa jak ma. Dobra, a więc skrzynki są przygotowane. Jeszcze jakoś je wyścielemy. Oczywiście trzeba je porządnie wyścielić, żeby kaczki po prostu nie pobrudziły samochodu.
Naprawdę potrafią nieźle narąbać. Dobra, żeby przyjemniej im było. A więc skrzynki zapakowane. Teraz tylko ten porządek zrobić. No. Co prawda nie jest to aż tak brudne, ale żeby miały zupełnie czysto, to damy nowe siano. Co jajka? Jedno. Słabo to teraz z tymi jajkami. A z tymi jajkami to teraz porażka, bo ostatnio w ogóle kury się nie niosą. A więc jajek bardzo mało. To teraz najwięcej co miałem z 16 kur było tylko 7 jajek w jednym dniu. Ale inaczej to tak 3-4 dziennie z 16 kur. A jak mogliście widzieć, dzisiaj to tylko jedno było. Czyli bardzo słabe wyniki. Jest to też spowodowane tym, że już mamy kury, które mają około 3 lat, powyżej 2 lat, niektóre już mają 3 lata, a więc już ta nieśność tych kur jest oczywiście o wiele, o wiele mniejsza.
Ale wiosną, kiedy wybudujemy duży kurnik, mam w planie kupić całą generację nowych kur, młodych niosek. A więc powinno być później z jajkami o niebo lepsze. Tak na szybkości posprzątane, jedziemy. Działamy. Dobra, więc wyruszamy. Na szczęście nie jest to daleko, jakieś tam 20 minut drogi. Czyli powinna to być w miarę możliwości szybka akcja. A więc jesteśmy. W końcu obie kaczki zmieściły się w jednej skrzynce. Przenosimy. Mamy porządnie podładowane. A więc próba. To jest chyba coś poważniejszego. To już nie ma normalnie. To już nie ma normalnie. To już nie ma normalnie. Paliwo je. Paliwo wyszło.
How dare you?
Wreszcie!
Ale zakopcił, kurde! Zostawimy go, niech se trochę pochodzi. W ramach przepalania wykorzystam, że traktorek jest zapalony. No i wyczyszczę sobie przyczepkę, zawiozę ją na nasze pole i wyczyszczę. Co tu się dzieje? Tyle kretowin. To jest jakaś plaga kretów w ogóle. To jest tragedia. Tradycyjnie gałęzie zostały tutaj po jesiennych wiatrach, trzeba pozbierać, ale to jest mało w porównaniu do zeszłego roku. To jest nic. To jest nic. Pozbieramy. Rękawiczki. Trzeba zawsze zaraz pozbierać, bo potem się zapomni, a kosiarka się męczy. Dobra. To jest dobre, to są takie drobne. To nic nie ma. Sporo było tego brudu takiego. Tu gleby. Ostatnio te tablice były też bardzo brudne. Trzeba to sprzątnąć, jeśli chcę przywozić jeszcze siano z garażu. Bo jeszcze zostało mi w garażu, jak już mówiłem, parę balocików. To jeśli chcę ich przywozić, to muszę mieć sprzątniętą to. Posprzątaną tę przyczepkę. Dobra.
Dobra. Jest czysto. Pole zazimowane. Ładnie. Uprawa kultywatorem nas czeka na wiosnę. Teraz ładnie leży zazimowane. Ale z tymi kretowinami to jest jakiś żart. Bardzo się cieszę. Dzisiejszy test przepalania był udany. Jeszcze za jednym zamachem wyczyściłem sobie przyczepkę. Ale przede wszystkim to, że traktorek działa. Dobra, chowamy go. A więc jak widzicie, już na dobre rozpoczyna się projekt nowego kurnika. Materiał właśnie przywieziony. Jest to materiał na konstrukcję podstawową i dach. A więc rozładowane. Ładnie mamy to naukładane, przełożone deseczkami, żeby przesychało. Bo przewoziłem to w deszczu, więc jest to trochę mokre. No kurczę, ale się przydaje wiatka. Będzie się fajnie robiło w suchu. Czyli wczoraj przywiezione drzewo. Dzisiaj rozpoczynamy pracę. Dlatego też przywiozłem sobie narzędzie. Przyniosłem sobie piłę, żeby po prostu ładnie to pociąć równiutko. Tutaj jeszcze jedzenie dla kur. No i możemy się rozładować, zrobić pomiary, no i ciąć.
Powracając jeszcze do kaczek, to bardzo się cieszę z tego, że powoli już się do siebie przyzwyczajają. Drugi dzień w zasadzie są wypuszczone razem. Dla pewności jeszcze w nocy zamykam po prostu osobno starą kaczkę z starym kaczorem, a młode kaczki, by po prostu nie doszło do jakiegoś tam konfliktu, do jakiejś tam bójki. Ale bardzo się cieszę, powolutku, stopniowo do siebie się przyzwyczajają. To już wszystko z tego odcinka. Dziękuję za obejrzenie, zachęcam do subskrypcji naszego kanału, do zostawiania łapek, do komentowania. No i zapraszam na kolejny odcinek. Cześć!